No to cześć, witam Wam znowu. Tu Bobo Dziad. Chcę przypomnieć, że rozpoczęliśmy serię tak zwane Pabianickie Historie Kryminalne. Było o sławnym zamachu na dyrektora Kruszy Ender Ryszarda Kannenberga. Teraz chciałbym opowiedzieć o takich wydarzeniach kryminalnych, ale z okresu już wcześniejszego, już za czasów komuny, z lat 50. naszego poprzeszłego wieku. No i zacznę od tego, że w 58 roku, jak donosiła wokanda sądowa, dochodziło do różnego rodzaju wystąpień chuligańskich, takich typowo chuligańskich. No i jedną z takich wydarzeń opisywało również życie Pabianic, a odbywało się to w następującej sytuacji. Więc na ulicy Armii Czerwonej, dzisiaj Zamkowa, był bar Powszechna przy ulicy, róg ulicy Waryńskiego i Armii Czerwonej. No, ten bar był otwarty do 22. No i tam popijało tęgo w ówczesnych czasach. To był taki popularny bar, w którym spożywano przede wszystkim alkohol. A do południa i w pierwszych godzinach popołudniowych zakłady wykupywały tam obiady i ludzie przychodzili na obiady.
Gryczano.
Więc wyszli już po 22, kiedy zamknięto lokal, kilku młodych mężczyzn bluźnili, wykrzykiwali, zaczepiali przechodni, przeszli przez ulicę Armii Czerwonej i stanęli na rogu ulicy Bagatela i Armii Czerwonej.
No i co tak grzebie?
No i traf chciał, że z drugiej strony szli bracia Kazimierz i Stanisław S. Oni w jakiś sposób musieli się znać, ponieważ doszło od razu do rękoczynu. W ruch poszły sztachety z okolicznego płotu, kije, pałki i różnego rodzaju takie przedmioty, które można było napotkać na ulicy. O, sztachety od ławek i tym podobne rzeczy. No i bracia zostali poszkodowani i grupka się zaczęła oddalać. Jednak ci, kiedy oprzytomnieli, Nie popuścili, wstali z tego bruku, poszli na ulicę Waryńskiego, gdzie mieli swoich znajomych z pracy. No i ci z kolei pracowali w rzeźni miejskiej, zaopatrzyli się oczywiście w noże rzeźnicze, no i uderzyli na swoich adwersarzy. W wyniku tego doszło do poranienia trzech osobników, którzy no, z życiem uszli, ale nie obyło się bez szpitala. Finałem tego bandyckiego spotkania były wyroki od 5 do 6 lat pozbawienia wolności, których właśnie ci sprawcy odbywali w większości w zakładzie karnym w Łęczycy. I również tutaj, ponieważ była to taka dosyć duża bijatyka i z osobami rannymi, przystąpiono do radykalnych zmian, no i ograniczono sprzedaż alkoholu w restauracji Powszechna do jednej półlitrówki na głowę. No, czyli można powiedzieć, <laughs> w dzisiejszych czasach to dosyć dużo. No, chyba głowy tamtych ludzi były bardziej silne i myślę, że odporne na pijaństwo i wódkę. No to na razie.